Dzień dobry Państwu. Mówimy o zabezpieczaniu siebie i innych przed rozprzestrzenianiem się koronawirusa w dobie pandemii. Pandemii, która wystąpiła po kilkudziesięciu latach. Zwykle historia medycyny uczy, że co kilkadziesiąt lat nasz glob jest dotknięty epidemią czy pandemią wirusową, czy to będzie grypa hiszpanka, czy to będzie grypa o nazwie Hong Kong, to mniej więcej co 50 lat takie zjawisko występuje. Wiemy z poprzednich epok, że wszystkie choroby tego typu rozprzestrzeniają się tak szybko, jak przemieszczają się ludzie. W wiekach średnich było to 30-40 km dziennie, chociażby w okresie rozprzestrzeniania się dżumy w wiekach średnich. Obecnie samoloty, przekazywanie towarów różnego rodzaju powoduje, że rozprzestrzenianie się zwłaszcza chorób wirusowych może być bardzo szybkie. Czy możemy w jakiś sposób to zmodyfikować albo obronić się przed chorobą? No wiemy, że jeżeli wszyscy lub prawie wszyscy ją przechorujemy, wytworzy się naturalna odporność, lub w momencie, kiedy będą skuteczne szczepienia, choroba zaniknie, ale do tego czasu musimy w jakiś sposób ograniczyć jej rozprzestrzenianie się i tym jedynym sposobem jest jakaś forma izolacji, czy to restrykcyjna w momencie, kiedy byliśmy de facto skoszarowani we własnym miejscu zamieszkania, czy też będzie to forma ograniczająca transmisję wirusa, czyli zdolność przechodzenia wirusa z osoby chorej na osobę zdrową. Wydaje się, że najskuteczniejszą formą, poza oczywiście przestrzeganiem zasad logiki, no unikaniem tłumów, niegromadzeniem się, jest zabezpieczanie siebie, wszystkich tak naprawdę, poprzez noszenie maseczek, które znacznie ograniczają ryzyko zakażenia innej osoby, ale także w mniejszym, w większym stopniu zabezpieczają te inne osoby przed zarażeniem się koronawirusem. Nie mówimy tutaj o sytuacjach szpitali, poradni, gdzie są troszeczkę inne zasady, jest to procedura, wszystko dokładnie wiadomo, jaki rodzaj maseczki ma być zakładany, w jakiej kolejności, jaki rodzaj zabezpieczenia typu fartuch, przyłbica. Mówimy tu o codziennym życiu, o poruszaniu się z domu do sklepu, spacer z dzieckiem czy spacer z psem. W każdej sytuacji, w której spotykamy innych ludzi, powinniśmy być zabezpieczeni. To powoduje, że wirus nie przenosi się z człowieka na człowieka, a tym samym w pewnym momencie epidemia czy też pandemia zaniknie, no bo nie będzie transmisji na kolejne osoby. To jest jedyna forma, którą w tej chwili, która realnie jest w stanie uchronić nas przed być może tragicznymi skutkami tej infekcji. Oczywiście Noszenie maseczki to jest, czy też zasłanianie, jak w mediach się mówi, szalikiem, czy tam czymkolwiek innym, to wszystko ma sens wówczas, kiedy będzie to działalność rzeczywista, a nie działalność pozorowana. Działalność pozorowana, no wiele osób ma tendencję do działalności pozorowanej, każą to robię, a że noszę tą maseczkę na uchu, czy też noszę gdzieś na szyi, pod brodą, czy zupełnie wyżej, to już nie ma znaczenia. Oczywiście ta maseczka musi być prawidłowo założona, czyli musi bardzo szczelnie zakrywać nasz nos, usta, musi dokładnie przylegać do twarzy. Te maseczki są w tej chwili dostępne, nie mówimy o cenie, ale one dostępne są. Biorąc pod uwagę koszty leczenia czy koszty choroby, no wręcz tragedię, wydaje się, że nie ma to większego znaczenia. Trzeba się zabezpieczać, maseczka musi być prawidłowo założona i w miarę często powinna być zmieniana. No, wielorazowe zwykle mają instrukcję, jak należy je przygotować do kolejnego użytku, a jednorazowe powinny być wyrzucone i to do bardzo określonego miejsca. No, wydaje się, że te informacje powinny ograniczyć tempo albo zatrzymać wręcz rozprzestrzenianie się wirusa, a tym samym pozwolić nam na normalne życie, wyjazdy, korzystanie z radości życia, także z nadchodzącego, miejmy nadzieję, w miarę normalnego okresu urlopowego. Dziękuję bardzo.